Mikrofonik.
Mam na imię Mariola, jestem alkoholiczką. Słychać mnie?
Słychać.
Okej, witam Was wszystkich. Dzięki, Karol, za zaproszenie i zaproponowanie w ogóle tego tematu. E, tak na początku się przeraziłam, bo mówię, kurczę, tradycja, mówię, co ja mam gadać, to, to, to na pewno nie będzie dwadzieścia minut i pewnie nie będzie piętnaście, bo nie będę czytać z książki dwanaście na dwanaście. Chcę powiedzieć po prostu od siebie to, jak ja rozumiem tą tradycję, tak po prostu. Dzięki temu właśnie, że zaproponowałeś ten temat, no musiałam zagłębić się trochę i, i przypomnieć sobie i, i naprawdę pomyśleć, jak ja dzisiaj to rozumiem. Kiedyś rozumiałam inaczej, dzisiaj inaczej. Jeszcze miałam takie poczucie, że tak naprawdę nie, chyba wydaje mi się, że nie umiem specjalnie opowiadać, a już na pewno nie o tradycjach, nie? Zawsze tak myślałam o sobie, ale jak się zagłębiłam w ten temat, to, to całkiem mi fajnie, fajnie z tym było właśnie poczytać, pozastanawiać się, pomyśleć i ja sobie tutaj zrobiłam zapis, zapisków troszkę, będę sobie zaglądać, żeby to po kolei szło, ale jak ja dzisiaj to rozumiem? Przeczytam może najpierw, jak brzmi tradycja jedenasta. Nasze oddziaływanie na zewnątrz opiera się na przyciąganiu, a nie na reklamowaniu. Musimy zawsze zachowywać osobistą anonimowość wobec prasy, radia i filmu. I dłuższa wersja po jedenaste. Nasze stosunki ze społeczeństwem powinny opierać się na zasadzie osobistej anonimowości. Uważamy, że A A powinno unikać sensacyjnej reklamy. Nasze nazwiska i zdjęcia jako członków A A nie powinny być rozpowszechniane w radiu, w prasie, filmie lub telewizji. Nasze oddziaływanie na zewnątrz powinno opierać się na przyciąganiu, a nie na reklamowaniu. Nigdy nie możemy sami siebie zachwalać. Uważamy, że będzie lepiej, gdy będą nas polecać nasi przyjaciele. A no w dzisiejszych czasach, kiedy internet jest wszechobecny, trzeba także dbać o naszą anonimowość w mediach społecznościowych. Jakiś czas temu sama zrezygnowałam z codziennego zaglądania na Facebook, z lajkowania. I jeszcze wcześniej kiedyś na warsztatach usłyszałam właśnie o anonimowości w sieci i okazuje się, że nie ma anonimowości w sieci, tak więc gdzieś te doświadczenia pozbierane, usłyszane od, od też innych, doprowadziły do tego, że ja mówię, kurczę, co ja robię na tym Facebooku tak naprawdę i, i, i po prostu przestałam tam zaglądać. Rzadko kiedy zaglądam, także więc staram się być uważna, jak już coś robię. Staram się być uważna, nie udostępniać zdjęć z przyjaciółmi z A A na przykład, aby też, czy też czegokolwiek związanego ze wspólnotą, żeby po prostu może nawet nieumyślnie nie zaszkodzić komuś, czy komuś bliskiemu, komuś z rodziny, czy też, nie daj Boże, komuś ze wspólnoty. No i też oczywiście sobie, tak, bo można sobie też zaszkodzić. A w skrócie chodzi mi o to, aby nie wystawiać się ze swoją osobą na zewnątrz jako A A. A, a Facebook mi się wydaje, że to jest taki, taki najbardziej popularny właśnie, że, że można łatwo, że tak powiem w cudzysłowie, wydać się, kim jestem, a przez to, a to nie jest nikomu potrzebne w, w ten sposób, nie? Są, są inne możliwości, żeby, żeby mówić o siebie wewnątrz, o sobie wewnątrz wspólnoty. Tak więc nie chcąc szkodzić bliskim, przede wszystkim też no, w rodzinie, uważam, że trzeba być takim, takim skromnym, nie? Nie, nie, nie gadać o sobie za wiele, ale czyli być anonimową na zewnątrz, ale niekoniecznie wewnątrz wspólnoty, nie? Właściwie to nie być anonimową we wspólnocie. Ja myślę, że nie jestem, bo, bo staram się dzielić swoim doświadczeniem i, i korzystać z każdej okazji, żeby mówić o tym, co, jak zdrowieję i, i jak mi się udaje dzisiaj być trzeźwą. Tak więc to oznacza dla mnie właśnie, że mogę mówić swobodnie o swoim doświadczeniu, o, czy na spikerkach, czy, czy po prostu służyć innym alkoholikom. W tej tradycji mowa jest o przyciąganiu i o reklamowaniu. Sądzę, że nawet wewnątrz wspólnoty nie powinnam ani jej, ani siebie jakby reklamować, ale mówić właśnie, przyjąć jakby taką postawę skromności, mówić w sposób taki właśnie, żeby zachęcić innych alkoholików, a nie reklamować. Mi się reklama bardzo źle kojarzy. Ja przepraszam wszystkich, którzy pracują może w reklamie, którzy się starają i tak dalej i, i, i mają tam jakieś swoje cele, ale mi ko- reklama kojarzy się po prostu z, ze ściemą, nie? Że ja wolę, kiedy właśnie Kiedy ktoś na przykład mówi o sobie w sposób szczery, skromny, mówi na podstawie swojego doświadczenia, o czymkolwiek, już nawet nie chodzi o, o jakieś nasze wspólne sprawy, tylko um, o czymkolwiek chcemy do czegoś przekonać, tak? I jeżeli ktoś jest szczery i mówi prostolinijnie, mówi, mówi po prostu o sobie, z serca, to taka osoba jest w stanie mnie przekonać do, do czegoś, a tym bardziej do jakichś ważnych rzeczy, które, które mogą zmienić kierunek jakiegoś spojrzenia ży- ży- życiowego na przykład, tak? Tak więc mówię, może, może, może niesłusznie, ale reklama dla mnie jest taką ściemą i mam tutaj zapisane, że ostatnie zdanie z dłuższej wersji: uważamy, że będzie lepiej, gdy będą nas polecać nasi przyjaciele. Czyli osobiście jestem bardzo pod wielkim, ogromnym wrażeniem tego, co oddania i zaangażowania w wspólnocie ludzi, którzy, którzy są naszymi sympatykami i naszymi przyjaciółmi. Są to bardzo różni ludzie, lekarze, terapeuci, psycholodzy, przedstawiciele prawa, więziennictwa, wojska, księża, także media, powiernicy, niealkoholicy. Ja po prostu naprawdę jestem pod takim wrażeniem i um, myślę, że oni, oni ci nasi sprzymierzeńcy, którzy nas poznali, oni będą nas jak najlepiej przyciągać w tych innych, przyciągać do nas inne osoby w bardziej taki właściwy, obiektywny sposób. Wydaje mi się, że ludzie, którzy są znani, godni zaufania, może wykształceni, chociaż pewnie też nie zawsze, no ale wykształceni, że oni mają taką większą siłę przebicia się z informacją do, do innych ludzi o, o naszej wspólnocie um, niż, niż my sami. Um, tak mi się przynajmniej wydaje. Um, jeżeli chodzi o um, polecanie wspólnoty w ogóle, um, chciałam Wam powiedzieć o, o takim moim osobistym przemyśleniu na ostatnim meetingu. Też było właśnie mowa o, o jedenastej tradycji.
że po prostu taka myśl jakaś do mnie dotarła. Przez chwilę siedzieliśmy w milczeniu, spokojnie, w tym naszym bezpiecznym, znanym miejscu, znajome twarze. I, i po kilku wypowiedziach nastąpiła taka dłuższa cisza i tak, i tak siedzieliśmy sobie i milcząc. E, I tak nagle, nagle pomyślałam, że my naprawdę jest, jesteśmy kimś wyjątkowym, nie? Jesteśmy wyjątkowymi ludźmi w tej, w tej jedności, w tej, w tej wspólnocie. I sobie tak siedzimy i, i tak i jest nam po prostu dobrze, nie? I, i kto to może zrozumieć w ogóle? Jak takie coś można komuś przekazać w ogóle? Jak to można komuś powiedzieć? To jest po prostu nierealne, nie, niemożliwe do, do, do opowiedzenia, do opisania. To było tak, było tak niesamowita chwila dla mnie, że ja nie wiem, czy ja bym mogła ją opisać komuś, żeby zachęcić kogoś, czy nie, nie zareklamować, tylko właśnie przyciągnąć, że u nas jest tak fajnie, bo my sobie siedzimy i czujemy się fajnie i po prostu i w tym czasie jesteśmy razem i nie musimy w tym czasie pić. W ogóle jest bez sensu, nie? Um, ale tylko możemy my to poczuć. Więc dla mnie to jest taki... Um, ja nie wiem, czy ja jasno wyraziłam to, co, to, co czuję, ale wydaje mi się, że to jest wielki argument do tego, żeby naprawdę nas, nasi przyjaciele zachęcali innych do, do, do wspólnoty, żeby przyciągali, żeby mówili o nas. A nie, a, a broń Boże, nie ja, nie? Emocjonalna, nadwrażliwa ciągle. Jak ja mogę komuś opowiadać, nie? Musiała się naprawdę dobrze przygotować, nie wiem, może wziąć jakieś prochy, iść do kogoś i mówić, żeby spokojnie, pięknie to wyszło. Nie? Wydaje mi się, że najlepiej to zrobią profesjonaliści i, i, i ci ludzie, którzy nas bardzo lubią. Tak rozumiem tą, to, to przesłanie właśnie jedenastej tradycji. Mogę też odnieść to do, do domu. Krótko powiem, jak ja, jak ja to widzę. Kiedyś usłyszałam, że wszystkie tradycje można zastosować w domu i przemyślałam to i rzeczywiście, jak najbardziej. A jedenastą tradycję widzę tak, że um, znam rodziny, które, e, które mi się bardzo zawsze podobały. Nawet jak byłam dzieckiem, to, to w rodzinie mam dwie takie, takie rodziny, czyli moja ciocia, wujek i tam dzieci, wtedy jeszcze dzieci, dzisiaj dorośli ludzie, jedna rodzina, druga rodzina. I oni byli zawsze bardzo skromni, a jednocześnie spokojni, jakoś dobrze wychowani, wykształceni.
Ale oni nie krzyczeli o tym, ej, słuchajcie, róbcie taką taką szkołę, nie zachwalali się, nie, nigdy się głośno nie zachowywali, tylko po prostu gdzieś tam sobie w tej swojej rodzinie cicho, skromnie pracowali, wychowywali te dzieci i, i po prostu mm, byli takim przykładem dla mnie takiej, takiej dobrej, normalnej rodziny, no nie? Mm. I wydaje mi się, że to jest też taka wspólnota rodzinna, mała wspólnota rodzinna, która może pokazać, że nie trzeba krzyczeć, że nie trzeba się reklamować, tylko, mm, tylko można po prostu przez swoje zachowanie, przez swój rozwój osobisty, przez e, zachowanie w ogóle, e, można pokazać innym ludziom, że, że warto tak i tak działać, nie? Że warto być uczciwym, że warto e, się rozwijać, czy być uprzejmym, czy, czy robić dobre rzeczy dla innych ludzi i dla siebie. Także tak, tak widzę to w rodzinie. No nie wiem, czy, czy wszystko powiedziałam jeszcze, co chciałam. Pokręciłam te kartki, także nie wiem, czy to w ogóle z tych kartek ja coś powiedziałam. E, nawet nie wiem, ale mm, to chyba wszystko. Ile, Karol, mam jeszcze czasu?
Mariolu, jeszcze spokojnie siedem minut.
Ojejku! <laughs> No to nie wiem, co jeszcze mogłabym powiedzieć. Um, nie wiem, mi się wydaje, że to sedno powiedziałam, bo powiedziałam to, to co chciałabym, e, chciałabym od siebie przekazać, jak ja to rozumiem. E, może w innym temacie, a może jakieś pytania są, może ktoś coś chciałby dodać.
Mariolu, jeżeli chcesz, możesz nawet powiedzieć jeszcze cokolwiek na temat tradycji lub swoich doświadczeń, a jak nie, to jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to, to zaraz jak skończymy nagrywanie, to, to, to można pytać.
Okej, Okej, rozumiem. Um, no nie wiem, to może wrócę właśnie jeszcze do tego, jak, um, jak te tradycje um, działają na, na łonie rodziny, że tak powiem, nie? Że mnie zawsze bardzo, bardzo przekonywało, że e, e, tradycja pierwsza Może ja przeczytam tą dłuższą wersję. Każdy członek wspólnoty anonimowych alkoholików jest tylko małą cząstką wielkiej całości. A A musi trwać nadal, bo inaczej większość z nas zginie. To też nasze wspólne dobro znajduje się na pierwszym miejscu, ale dobro jednostki jest tuż za nim. Ta pierwsza tradycja to gdzieś od początku, od początku była dla mnie w miarę jasna, bo tak w ogóle ja mi się zawsze wydawało, że ja tego za bardzo nie rozumiem, nie umiem o tym właśnie opowiedzieć specjalnie. I tak, ale ta pierwsza tradycja właśnie na przykładzie rodziny, rodziny mi rozjaśniła, że wszystko, czego się uczę we wspólnocie A A, tak naprawdę wszystko później przyniosłam do, do swojego domu. Dziś mam dorosłego syna, mieszkam z siostrą i synem. Jestem bardzo dawno po rozwodzie, zresztą mój mąż już nie żyje, niedawno zmarł. Ale dla mnie to i tak jest rodzina, już z dorosłym synem i e, mieszkam też niedaleko drugiej siostry, jeszcze jedna jest też tutaj w Holandii niedaleko, także gdzieś tam sobie rodzinnie mieszkamy i, i, te, i to nasze wspólne dobro zawsze staram się postawić na, na, na pierwszym miejscu, gdzieś usuwając w tył własne ambicje. Już teraz nie, nie mówię o pierwszej tradycji, tylko o wszystkich chyba, bo, um, bo, bo zrozumiałam, że to jest bardzo ważne, nie? Niektóre rzeczy też robiłam, nawet nie wiedziałam, że one wywodzą się tak naprawdę z tradycji. Także, e, także pokrótce to e, nauczyłam się żyć inaczej w rodzinie poprzez A A, czyli najpierw musiałam się nauczyć na meetingu, a później powoli te wszystkie wartości przenosiłam do domu, przenosiłam. I dzisiaj jest tego efekt, dlatego że mam bardzo fajne relacje z siostrami, poprawne relacje z synem. Nie wiem, czy się da mieć z dwudziestoczteroletnim synem super, nie wiadomo jakie relacje, ale moje są zadowalające, przynajmniej, przynajmniej ja jestem z tego zadowolona. Um, tego kiedyś nie było. Także um, dla mnie w ogóle bazą jest, podstawą na pierwszym miejscu zwykły, zwykły, normalny meeting, na którym się najwięcej ja mogę nauczyć, na którym mogę postawić siebie jakby od nowa, Jakby, jakby od, od nowa stanąć w takiej prawdzie, nie? Na każdym meetingu, bo tam ludzie mówią o mnie, ciągle mówią o mnie, im dłużej jestem trzeźwa, tym, tym więcej widzę, tym więcej słyszę tych uwag, tym więcej widzę swoich wad. Dzięki drugim alkoholikom. Dlatego no i nauczyłam się tam podstawowych rzeczy takich, e, które działają między, między ludźmi wszędzie, w pracy, w domu, tak? Nie osądzanie, nie krytykowanie. Ktoś przed meetingiem mówił o, o tych wyładowaniach na, na kierowców. Ja dalej wyzywam kierowców, nie? Tylko że już tego nie traktuję jak, nie złoszczę się, tylko po prostu bardziej, bardziej traktuję to żartobli, żartobliwie, nie? Że ktoś mi tam, nie wiem, do drogi nie zajechał, ale jedzie jak ciamajda powoli, a ja się denerwuję, nie? Ale dzisiaj widzę, że to już to nie są jakieś prawdziwe nerwy, tylko e, nie wiem, dla samej siebie, dla fanów. Jest zupełnie inaczej. E, jakbym mogła zareklamować wspólnotę? Nie mam pojęcia. Może nie, reklama to złe słowo, jak wcześniej mówiłam, ale e, wszyscy moi znajomi spoza, nie ma ich wielu, spoza wspólnoty, e, dzisiaj też są inni dla mnie. Jest ich bardzo mało, ale, ale nasze relacje są po prostu prawdziwe, e, szczere. Ja dzisiaj się nie muszę ukrywać, żeby się przypodobać, czy, czy nie wiem, żeby po prostu, żeby nie stracić jakiejś koleżanki. Dzisiaj się nie boję, to mogę stracić je wszystkie. Nie ma problemu. Jeżeli nie będzie, nie będą to szczere relacje, to ja ich nie chcę. Nie? E, Także wszystkiego naprawdę, czego się nauczyłam, nauczyłam się we wspólnocie, na meetingach, e, od sponsora, sponsorki. E, W ogóle strasznie Was kocham i dziękuję bardzo. Dzięki.